Na przestrzeni tego tygodnia zrobiłem sobie lekką przerwę od nagrywania po to, żeby zresetować sobie mózg tym cało ty, całomiesięcznym w sumie daily, które tutaj trwa i będzie trwało przez no do końca mojego życia, do usranej śmierci, że tak to powiem. Nie nagrywałem, ale nie oznacza to, że bitów nie robiłem. I tutaj mogę nawet zlikować jeden bit, który zrobiłem i jestem poniekąd z niego dumny. Wyszedł mi taki Uzi trochę, ale mimo wszystko jest, jest, jest wyszedł, po prostu wyszedł, nie? Zapisałem sobie to, zapisałem go jako projekt do dokończenia, aczkolwiek ym, zadziwiająco szybko go dokończyłem. To też yy, wyszedł z tego bit finalnie. Nawet sobie próbowałem coś tam na niego, pod, pod niego podskrobać czy coś, yy, naskrobać czy ten, yy, ponawijać. Yy, umiem w mix, znaczy tak mi się wydaje, że ogarniam, żeby nie, żeby nie ten, że tylko bity robię, nie? Kiedyś może z tego nagram odcinek, jak mi się będzie chciało, nie wiem. <clears throat> Zobaczymy, pożyjemy. Problem był taki, że nie, nie potrafię, albo nie znalazłem w tym momencie odpowiedniego flow, odpowiedniej, odpowiedniego stylu, pod który mógłbym pokierować ten projekt dalej, jeżeli chodzi o e, kwestię wokalną. I jeszcze jedno, jak byłem fanem spinów, które e, osiemset osiem spiny, e, prawda, każdy zna, każdy lubi, każdy kocha. Spin. Tak zauważyłem, że Zajbas, nie wiem jak się czyta, z, za, zaj, zaj, zej, nie wiem, tej basy osiemset osiem zajebiście grałem z kickiem. Jeżeli jeszcze się sidechainuję i tak dalej, to już w ogóle jest miodzio, no, no, no miodzio, no. To jest y, forma preview, y, bez żadnej aranżacji, bez większego zagłębiania się w... Y, Chodźcie tak bardziej, o, teraz jest zajebiście. Bez żadnego zagłębiania się w jakieś tam wariacje, jakieś udziwnienia tego bitu. Po prostu jest to e, preview, którego jeszcze finalnie nie dokończyłem, także <clears throat> jest to poglądowa wersja, nie? Żeby nie było, że to jest ukończona, że to jest ukończony w stu procentach bit. Nie. Tyle, co chciałem powiedzieć. Beat y, Uzi taki bym powiedział, taki lekki Uzi. Mm, czy jestem dumny? Jestem, wyszło. Wysz, muszę powiedzieć, że wyszło. Nie jest to jakieś zajebiście skomplikowane, jest to właśnie zajebiście proste yy, tutaj ogarnięte, ale jest... Ale, ale, ale buja, nie? I to jest najważniejsze. Są tu trzy, cztery dźwięki. Prostota. Prostota, na której nam zależy, żeby jeszcze było miejsce na wokal, prawda? Yy, ja byłem Leasee, yy, Lizzie Leasee, nie, nie, sam nie wiem, jak to się czyta. Yy, no to był szybki bit. Dziękuję za obejrzenie. Proszę o recenzję i yy, co złego to nie ja.